Elmer i Motylek, David McKee. Elmer, słoń w kratkę, był na spacerze, gdy z drzewa dobiegło wołanie. Cześć, Elmerze!
Czy to ty, małpko?
Odkrzyknął słoń. Nie, to ja! Zaśmiał się kuzyn Wilbur ukryty za krzakiem.
Witaj!
Zachichotał Elmer.
Jesteś niezły w tych swoich sztuczkach głosowych. Idę na spacer. Do zobaczenia!
Po chwili inny głos zawołał. Pomocy! Pomocy! Elmer uśmiechnął się i powiedział.
W porządku, Wilburze, wychodź!
Głos rozległ się znowu. Ratunku! Jestem uwięziony! Słoń w kratkę się roześmiał.
Jeśli to ty, Wilburze!
Jednak zanim skończył, zobaczył motyla, uwięzionego w skalnej szczelinie za zwalonym drzewem.
Biedny motylek,
szepnął Elmer i podniósł konar, by uwolnić motyla. Dziękuję, słoniu w kratkę. Drzewo upadło, gdy byłem między kamieniami, wyjaśnił motyl. Być może pewnego dnia będę mógł ci się odwdzięczyć.
Nawet o tym nie myśl,
rzekł Elmer. Jeśli będziesz mnie potrzebować, po prostu zawołaj, powiedział motyl. Gdziekolwiek będę, usłyszę cię.
Motylek ratujący słonia, a to dobre,
zachichotał Elmer i spacerował dalej. Od głównej drogi odbijała wąska ścieżka.
Nigdy wcześniej tu nie byłem,
zauważył słoń.
Wygląda ciekawie.
Dróżka wyłoniła się nagle z pomiędzy drzew i powiodła wzdłuż urwiska nad doliną.
Niebezpiecznie tutaj,
stwierdził Elmer.
Ścieżka prowadzi do jaskini. Wycofam się. Ojej, chodzenie tyłem nie jest łatwe. Pójdę do pieczary, tam zawrócę i będę szedł normalnie.
Elmer był już blisko, gdy nagle skarpa zaczęła się osuwać. Rzucił się do jaskini, a po chwili z niej wyjrzał. Część ścieżki zniknęła.
O nie, nie ma drogi powrotnej,
jęknął.
Ratunku!
Ale nikt nie odpowiadał.
Pomocy!
Elmer krzyknął raz jeszcze, lecz ciągle nie było odzewu.
Wszyscy są zbyt daleko, Spróbuję z motylem.
pomyślał.
Motylku! Ratunku!
Wrzasnął. Już miał krzyknąć ponownie, gdy nadleciał motyl.
Och, motylku, jesteś na szczęście,
ucieszył się słoń w kratkę.
Tym razem to ja jestem uwięziony.
Nie martw się, Elmerze, odrzekł owad. Pomogę ci. Wilbur właśnie zabawiał gromadkę przyjaciół, gdy nadfrunął motyl. Szybko opowiedział wszystkim o Elmerze. Słonie, nie zwlekając, ruszyły na ratunek.
Gdy dotarły na szczyt urwiska, odkryły, jak bardzo tu niebezpiecznie. Większość odsunęła się od krawędzi, a Wilbur zniknął wśród drzew. Dwa słonie ostrożnie zerknęły znad przepaści i dojrzały w dole Elmera.
Widzę jego trąbę,
powiedział jeden z nich. Wkrótce nadbiegł Wilbur, ciągnąc bardzo długą i wyjątkowo mocną lianę. Poprosił przyjaciół, by ją schwycili, a drugi koniec liany rzucił z krawędzi urwiska, wołając: Łap, Elmerze! Obwiąż się liną i trzymaj z całych sił, poradził Elmerowi motyl. Nie martw się, wszystko będzie dobrze. Słoń w kratkę ciasno związał lianę i krzyknął:
Jestem gotów!
Słonie uchwyciły pnącze i pociągnęły. Elmer wychylił się z jaskini i powoli przesuwał w górę. Gdy był już bezpieczny, podziękował wszystkim, zwłaszcza motylowi.
To zabawne, że motylek uratował słonia,
powiedział. Wtedy z jaskini dobiegł krzyk: Nie zapomnijcie o mnie! Słonie rozejrzały się wokół.
Kto tam jeszcze jest?
Zapytał jeden z nich.
To tylko głos Wilbura.
Elmer wybuchnął śmiechem.
Połaskoczmy go!
Ale Wilbur biegł już w drugą stronę. Koniec.